Widzowie, dzisiaj łowimy z Ptumem na moim stawie na kukurydzę. Tutaj pokażę wam.
Siemanko widzowie, ogólnie możliwe, że się zwiniemy, no bo będzie burza, ale postaramy się dla was to nagrać jak najdłużej.
Także robię... Dobra, ja już widzę, mam zarzucone. Rozłożę wam podbierak. Spławik jest w wodzie. Czekamy na pierwsze branie. I widzowie, Mikołaj nam się już rozkłada. Ja mam zarzucone. Łowimy na kukurydzę, tak jak wcześniej już mówiłem. Trochę się boję, bo jest burza. Się zaraz będzie. Zarzucamy jeszcze raz, bo wiatr zwiewa zestaw. Na zestaw wygląda w miarę prosto. Elegancka kukurydza. Kukurydza. Burza nas chyba mija, nie wiem. A tu zostawiamy świętym spokoju. Idziemy przejście do Mikołaja. No i taki będzie w miarę długi, bo to jest taki wieczór live. W sensie może nie to na live. Jak tam Mikołaj? Ja już zarzuciłem. Gdzie ty masz zarzucone? Mhm. Gdzie ty masz zarzucone?
O tutaj gdzieś mam.
Nie masz spławika. W ogóle też spławika nie masz. Ej, wiesz, że to jest burza bez deszczu? I ona już przechodzi ogólnie. Dobra. Widzowie, trzeba. Wrzucimy w te miejsce, gdzie chodzą mi ryby. I czekamy już wtedy na branie. Zarzuciłem tam. Teraz i teraz już tylko czekać na pierwsze branie.
Odsunę się lepiej. No bo tu coś... Wchodzimy teraz w burzę. Choć burza już przeszła bokiem. To jeszcze się trochę o nim zahaczamy. Tu. Mam zarzucone.
Jak tam u ciebie?
Nie ma żadnego jeszcze brania. Podnęcę sobie. Czekam na branie. Odsuwam się od podbieraka. Podbierak w ogóle dalej był.
Coraz więcej
Ale wiesz co, patrz. Trochę mija, no bo tam... Wtedy...
No to jest
Broń!
Jest.
Jakie duże! Widzowie. Jaki karp! Jaki duży. Jaki duży karp.
O kurde. Weź te trzciny.
O, dawaj, dawaj. Kierowuję go. Jo! Jaki duży! Tu jest.
Nie na kupię.
Widzowie.
O kurde.
Podnęcony. Widzowie. Jaki karp. Największy karp na nagraniu chyba. Z pół kilo ma, jak nic. Puszczamy go do wody. Wow. Co za bestia. Upłynęła. Widzowie, robię cięcie. Robimy chwilową przerwę, no bo wchodzimy w tą... Akurat chmura mija, ale jeszcze teraz robię trochę przerwę od łowienia, bo akurat była największa chmura i może zaraz piorun walnąć. Więc robię cięcie. Jest burza, ja idę po wyhaczacz.
Mikołaj miał branie, jak mnie nie było. To branie było mocne?
No takie... Czy mocne?
Może chcę zarzuć dalej. Tam, gdzie cię brało, no bo...
No właśnie to.
O! Ej, coś się obok ciebie rzuciło.
Ale ja myślę, że to deszcz.
A nie, to deszcz. Jakoś mocniej zaczyna padać.
Jakiś mega duży deszcz. Te krople są jakieś duże.
No weź może swoje, no bo zaraz... Widzowie, co się zaczyna? Teraz zaczyna lać. Proszę cię. Jest. Zarzucam. Ja pierdzielę! Widzowie! Najśmieszniejsze łowienie i najbardziej niebezpieczne. Branie... Co?
To nie są dobre!
Śmiesznie się łowi, teraz już się śmiesznie. Nie.
Widzowie, za to poświęcenie to
Branie! Branie, branie. Weź podbierak. Ło! Jak ciągnie, patrz! Jeszcze większy. Gdzie ten wyhaczać? Gdzie wyhaczać?
Nie wiem! Gdzie ty go dałeś? Tymek!
Do ciebie ci dałem.
Tymek, chronię cię!
Czekaj! Zgubiłem wyhaczać chyba.
Czemu jest tak zimno?
To Widzowie. Jest! Jest wyhaczacz! Widzowie. Taki. Ej, chcesz, żebym twoim widzom pokazał?
Nie, nie, nie. Znaczy może pokażę.
No to dawaj. Jakie duże te karpy teraz są.
Tak, a tam nas obserwują.
Widzowie.
Co tutaj mam sport?
Chyba że chcesz na stare miejsce. Bo tu masz branie, czy nie?
Nie, miałam jedno broń.
Bo tam zarzuciłeś wtedy.
No.
Mogę zarzucić tam?
Okej.
W sensie, chcesz tam, czy mam...
No możesz. Może troszeczkę dalej, to bym jakoś wzięła. Nie no, ale nie jest też tak najgorzej, to nie?
Widzowie! O tu jakoś było wtedy.
No to okej, niech będzie tak.
Włóż, bo szczytówkę do wody, ale to nie wolno. Możesz mieć zaraz branie. Więc pilnuj. Wiatr ustał i jakoś fajnie już się zrobiło.
No już jest git, no bo...
A!
Ale wszystko nagrane <laughs> na mojej kamerze.
Oni też. Chyba.
Mi aż przewróciło telefon, jak był wiatr.
Ej. O nie, wiatr się zaczyna.
Ale fajnie się, co nie?
No, fajnie się w ogóle tak śmiesznie łowi. Fajnie, śmiesznie.
No fajnie, śmiesznie.
Może ci podnęcę.
No pewnie sobie.
Bo to wtedy po podnęceniu mieliśmy. Ale poszło pod wodę?
No tak troszeczkę, tak, nie, tak wiesz, tak się bawiło, tak. Nie to, że...
Czy nie karp raczej? Bo karpie to widziałeś jak normalnie.
No, od razu. Ale nie, już jesteśmy w tej chmurze, co nie? Już dosłownie.
I to już minęło tamto. Tamto już poszło.
Teraz idzie w tą stronę, to tam?
No tam idzie, no bo patrz.
No, chyba tak.
Bo tam się przyjaśnił, więc
Gdzie jest? A, tutaj jest.
mamy najgorszy. Był najgorszy moment.
Ale fajnie, jak teraz z tego wiatru.
A mi się wydaje, że coś zawsze swoim, twój spajk, ty masz zestaw jakiś zwalony, no bo to ci, co nie? Wtedy ci nic nie brał, choć zarzucałeś w to samo miejsce. No teraz może i miałeś branie, ale...
Tak dawno nie było łowione, że te ryby teraz się jakoś rozkręcanie jest.
Widzowie, like, subskrypcja i dzwoneczek dla leci.
Mój film to już naprawdę dużo nagrywa.
Dzisiaj mam nadzieję.
Ja w ogóle praktycznie cały film nagrałem. No już tak jakby cały czas. Fajnie się tak cały czas. No takie moim zdaniem krótkie bardzo to są takie wiesz, takie dla przylecenia, nie? Dobra, widzowie, robię cięcie, Mikołaj łowi. Może zaraz będziemy brania, a ja robię cięcie, zarzucam i widzimy się. Ja bym chciał sobie też inne miejsca jakoś zarzucić, bo ciągle tu zarzucam, wiesz? Ja bym tu sobie zarzucił. O tych krzakach tu. Ja tak zarzucam, wiesz? Bo śmiesznie będzie. Już nie, już burza po burzy jest. Już, co nie? Bo teraz... Jak? O Boże, to przed nami jest chyba. No bo patrz, albo to przed nami. Nie wiem, otoczenie ogólnie jesteś. Dobra, widzę. Zarzucam. Nie wiem, co zarzucić. Serio? A gdzie? A daleko?
No nie wiem.
Trudno rybę będzie wyhodować. Ale raz się żyje, co nie? Nie wiem, jakie rybę będę tędy wyhodować. Będę musiał jakoś... Będę musiał tak o tu. Bo przez twój zestaw, moim zdaniem.
Dosłownie największa nad nami. <laughs>
Największe czy najciemniejsze?
Największa. Największa, najciemniejsza chmura jest.
No jakoś tu. Gdzie twój spławik? Nie masz spławika. Nie masz spławika.
Tutaj jest sporo.
Będzie zaczep. Nie ma zaczepu. Co?
Znowu zablokowano.
Już tam spróbuję. Widzowie, rzuciłem teraz w kompletnie inne miejsce, bliżej Mikołaja. Może tam mi coś weźmie. Mów, pilnuj spławika, to tam podnęcę. Dobra? Co z tego, że już... A. Za daleko twój, ale też trochę podnęcę. W ogóle gdzie my już łowimy? Jak chcesz, to możesz pójść na moje stare miejsce.
No pójdę może. Zaraz może pójdę.
Bo chciałabym chwilę tu połowić jakoś. Błysk!
Wiadomo. Prawie na dwa. <laughs> Ja pierdzielę. Najgorzej. Jeszcze ja mam rybę.
Dlaczego? Szczup się! Chowaj się!